Witajcie, jak wiecie, jesteśmy w hotelu Valamar Tamaris. To są okolice Poreć, miasta Poreć na Istrii. Jesteśmy na zaproszenie władz hotelu, aby przekonać się, czy naprawdę ten hotel zasługuje na miano naprawdę idealnego dla rodzin z dziećmi. Jesteśmy tu już drugi dzień i uważam, że naprawdę hotel spełnia wszystkie wymogi, jeżeli chcemy wyjechać z dziećmi. Jest bardzo dużo basenów, są dwa duże baseny plus brodzik dla dzieci, jest restauracja, jest możliwość zamawiania w barach różnych rodzajów przekąsek dla dzieci, mamy napoje gratisowe plus różne też przekąski w ciągu dnia. My akurat mamy opcję śniadania, obiadu, kolacji, ale są przepyszne i też bardzo ciekawą rzeczą jest to, że w takiej dalszej części tej restauracji jest możliwość jakby zostawiania dzieci w kąciku dla dzieci. Możemy sobie usiąść spokojnie, jeść, natomiast dzieciaczki bawią się w takim kąciku przeznaczonym dla dzieci. Wieczorami także są organizowane tutaj takie animacje, gdzie dzieci sobie tańczą z paniami animatorkami. Jest bardzo radośnie, bardzo przyjemnie. Kompleks jest wielki, możemy wybierać czy w hotelu, czyli w pokojach, czy też w takich domkach rodzinnych. Z wszystkich części hotelu jest dość blisko do plaży. Jak widzieliście wcześniej, plaże mamy i piaszczyste, i żwirowe, też kamienie. Piaszczysta to jest taka faktycznie, że nasypana, natomiast nie czuć zupełnie. Także jest też tam dość dobre dno, także dzieci mogą też się bawić. Kompleks, właśnie teraz idę jedną ze ścieżek do baru, do recepcji. Jest naprawdę piękny, jest zielono, jest bardzo zadbany. Mamy duże palmy, mamy wszelkiego rodzaju atrakcje, także my jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. Mam nadzieję, że chociaż trochę te filmiki <laughs> przekonają Was do wybrania Tamaris Hotel. Także nam się to bardzo podoba, więc jeżeli szukacie możliwości spędzania fajnych wakacji z rodziną właśnie na Istrii, w okolicach Poreć, to serdecznie mogę Wam polecić. My jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. Pozdrawiam.